Dzień doberek, a torebeczki są? Dzisiaj o zwierzętach domowych w Australii. Cześć, witajcie! Dzisiaj odcinek, o który prosiliście mnie już od w sumie dosyć dawna, czyli odcinek o zwierzętach domowych w Australii. Powiem Wam dzisiaj o tym, ile kosztuje utrzymanie zwierzęcia w Australii, jakie się z tym wiążą przepisy prawne oraz kilka innych ciekawostek związanych z posiadaniem zwierzątek domowych w Australii. Na początek garść faktów. Aż 62% Australijczyków posiada jakiekolwiek zwierzę domowe, z czego 38% posiada psy, a 30% posiada koty. W ogóle w całej Australii jest więcej zwierząt domowych niż mieszkańców Australii. Poza tym więcej Australijczyków mieszka ze zwierzętami domowymi niż ze swoimi własnymi dziećmi. Ale posiadanie zwierzęcia nie jest aż tak łatwe, jakby się mogło wydawać. Należy zacząć od tego, że jeżeli nie jesteście właścicielami domu albo mieszkania, jeżeli wynajmujecie dom albo mieszkanie, to potrzebujecie zgody właściciela na to, żeby w tym mieszkaniu znajdowało się zwierzę, żeby z Wami mieszkało zwierzę. To przeważnie załatwia się już na etapie aplikowania o mieszkanie. Tam trzeba właśnie w swojej aplikacji wyszczególnić, jakie się ma zwierzęta, jak ono jest duże, jakiej jest rasy i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj niestety zła wiadomość, bo bardzo rzadko zdarza się, żeby właściciele mieszkań czy domów zgadzali się na zwierzęta domowe. Po pierwsze dlatego, że zwierzęta po prostu niszczą bardzo wiele rzeczy. Po drugie, mnóstwo właśnie mieszkań czy domów na wynajem ma na podłodze położone wykładziny. My mieliśmy ogromne szczęście, ponieważ nasz właściciel zgodził się na kota. Po drugie, w ogóle jeżeli pamiętacie takie starsze odcinki, to pamiętacie, że tutaj na podłodze był taki kremowy dywan. Nasz właściciel zgodził się, żeby zmienić to na drewnianą podłogę, także naprawdę nam się mega udało, ale wiem, że poszukiwanie mieszkania ze zwierzęciem jest dosyć ciężkie i bardzo wielu ludzi po prostu nie deklaruje, że ma jakieś zwierzęta i trzyma te zwierzęta u siebie nielegalnie. Na co również trzeba zwrócić uwagę, to są limity na posiadanie zwierząt, które są prawnie określone w zależności od miejsca, w którym mieszkacie, w zależności od dzielnicy, od tego, czy to jest dom, czy to jest mieszkanie, czy nawet od ilości terenu, który macie, bo oczywiście będą inne przepisy dotyczące małego mieszkania, a inne przepisy będą dotyczące farmy mającej kilka hektarów ziemi. Ale ja Wam to podam na przykładzie mojej dzielnicy, to jest taka dzielnica typowo mieszkalna, są tutaj bloki z mieszkaniami i są domki jednorodzinne. I u mnie w dzielnicy właśnie, mieszkając w mieszkaniu, można mieć albo jednego psa, albo jednego kota, albo dwa ptaki, ale takie ptaki w sensie kanarek albo papuszka. I nie można mieć żadnych gryzoni, czyli żadnych królików, fretek, chomików, innych rzeczy. Jeżeli ktoś u mnie w dzielnicy mieszka w domu, to limity są trochę większe, można mieć dwa psy, 2 koty, można mieć 4 gryzonie, można mieć 5 kur, można mieć 5 kur, to jest w ogóle czad, że można mieć kury w mieście, ale właśnie to mogą być tylko i wyłącznie kury, nie można mieć kogutów, ponieważ koguty pieją i przeszkadzają innym ludziom, także jest zakaz posiadania kogutów i chyba indyków. Także można mieć tylko kury, można mieć 15 ptaków ozdobnych i 2 ule, czyli całkiem sporo tych zwierząt można mieć. Na wszystkie inne typy zwierząt albo na posiadanie większej ilości zwierząt trzeba mieć zgodę od Rady Dzielnicy, która właśnie ustala te limity. Na przykład nie można mieć żadnych chyba węży tutaj. Na większą ilość kotów czy na większą ilość psów trzeba mieć zgodę. Także no jest to dosyć skomplikowane, za te zgody oczywiście trzeba płacić i też właśnie Rada Dzielnicy raczej jest niechętna na wydawanie takich zgód, czyli trzeba tutaj się zmieścić w tych limitach, które są określone przez przepisy. Poza tym wszystkie zwierzęta w Australii, mówię tutaj o psach i kotach, muszą być zaczipowane we wszystkich stanach poza terytorium północnym, tam to nie jest obowiązkowe. Wszystkie inne stany, tam prawnie właściciel musi zaczipować swoje zwierzę. No i właśnie, wszystkie zwierzęta, które mają ponad 3 miesiące, muszą być zgłoszone do tej rady dzielnicy i oczywiście trzeba zapłacić za posiadanie takiego zwierzęcia. Tutaj znowu koty <laughs> wychodzą najtaniej, tylko że żeby zarejestrować kota, kot musi być wysterylizowany, musi być zaczipowany. I rejestracja takiego kota kosztuje $38 rocznie, ponieważ to trzeba rocznie odnawiać. Jeżeli ktoś ma psa, to nie ma obowiązku sterylizacji psa, jednak psy wysterylizowane, no posiadanie wysterylizowanego psa to jest ogromna zniżka przy rejestracji. Taki wysterylizowany pies to jest koszt $60 rocznie. Jeżeli pies jest niewykastrowany, to to jest $200 rocznie. Jeżeli ktoś jest posiadaczem rasy uważanej za niebezpieczną, czyli na przykład jakieś pitbulle, Fila Brasileiro, to są rasy określone prawnie jako niebezpieczne, to rejestracja takiego psa u mnie w dzielnicy kosztuje $340 rocznie, czyli całkiem droga impreza. I tak jak mówię, te rejestracje są odnawiane co roku. Jeżeli ktoś nie odnowi albo jeżeli ktoś nie zarejestruje swojego zwierzęcia, to płaci dosyć sporą karę. W ogóle można zarobić całkiem sporo kar posiadając zwierzęta. Oczywiście właściciele psów mogą zarobić karę za niesprzątanie po swoim zwierzęciu i można zarobić również karę za to, że się nie ma torebek do sprzątania po psie, nie ma się ze sobą torebek na psie kupy. Wyobraźcie sobie, idziecie na spacer z fafikiem, a tutaj przed Wami wyrasta strażnik miejski i mówi: dzień doberek, a torebeczki są? Nie no stary, zapomniałem torebeczek. No dobrze, więc żeby więcej nie zapominać torebeczek, Kilkaset dolarów mandatu. Jeżeli chodzi o miejsca, w których kupuje się w Australii zwierzęta albo skąd się bierze zwierzęta, to jest kilka opcji. Oczywiście jest opcja kupienia, wzięcia zwierzęcia z Gumtree, jeżeli komuś się, nie wiem, kotka okociła w szopie. Można sobie również kupić zwierzę w sklepie zoologicznym. Ja absolutnie nie polecam tej opcji, ponieważ to są przeważnie zwierzęta z pseudohodowli. Te zwierzęta, kiedyś gadałam z pracownikiem sklepu, te zwierzęta nigdy nie mają rodowodów, nie mają szczepień, nie są wysterylizowane, zaczipowane, po prostu nie wiadomo, skąd one są, jakie choroby mogą mieć, nic o nich nie wiadomo, a kosztują tak między 1500 a 2000 dolarów. Można oczywiście wziąć zwierzęta od hodowcy z rodowodem, tam już wiemy, co kupujemy. Takie zwierzęta zaczynają się od około 2000 dolarów po prostu w górę, w zależności od rasy. Oczywiście można również adoptować ze schroniska, tu również wygląda troszkę inaczej niż w Polsce. Tutaj jest taki mini kurs na rodziców adopcyjnych zwierzęcia, trzeba tam przejść różne testy, czy to zwierzę można adoptować. I opłaty za adopcję zwierzęcia ze schroniska są również dosyć wysokie. Tutaj dla schroniska, które jest najbliżej mnie, w tym momencie adopcja dorosłego kota to jest 100 dolarów, adopcja kociaka to jest 200 dolarów, ale można trafić na promkę, szczególnie właśnie w sezonie, kiedy koty się kocą i na przykład teraz jest promocja, że koty dorosłe są rozdawane za darmożkę, a kociaki są za pół ceny, także dobra promocja. Z psami niestety nie ma promocji na psy, nie ma przeceny, także adopcja dorosłego psa przeważnie kosztuje 400 dolarów, a za adopcję szczeniaka to jest dolarów 500. Więc jak już jesteśmy przy kosztach, opowiem Wam trochę o tym, ile kosztuje opieka weterynaryjna w Australii. W zeszłym roku Australijczycy na opiekę weterynaryjną wydali 12,5 miliarda dolarów. 12,5 miliarda dolarów, czyli całkiem sporo. No i jeżeli chodzi o taką zwykłą konsultację weterynaryjną, na przykład wasz pies ma rozwolnienie albo nie wiem, wasz kot ma kaszel, to taka 15-minutowa zwykła konsultacja kosztuje około 70 dolarów. A tak jak mówiłam, w Australii prawie wszędzie obowiązkowe jest chipowanie zwierząt i wszczepienie chipa kosztuje między 30 a 100 dolarów. Szczepienia to jest przeważnie około 80 do 100 dolarów za dawkę. Jeżeli chodzi o sterylizację, no to wiadomo, tutaj zależy od płci zwierzęcia i od tego, jaki to jest typ zwierzęcia, więc za koty sterylizacja kosztuje między 100 a 300 dolarów. Jeżeli to są psy, tutaj wchodzi w grę również waga takiego psa. Im cięższy pies, tym wyższe będą opłaty. I za sterylizację psa płaci się między 200 dolarów a między 500 dolarów. No i wszelkiego rodzaju, nie wiem, operacje, badania, prześwietlenia, to są dodatkowe koszty i to już można liczyć tutaj w setkach, a nawet w tysiącach dolarów. Ale żeby uniknąć właśnie takich sytuacji popadnięcia w jakieś długi czy kłopoty finansowe za leczenie swojego zwierzęcia, W Australii dosyć popularne są ubezpieczenia dla zwierząt i w zeszłym roku, w 2018 roku, Australijczycy wydali na te ubezpieczenia 490 milionów dolarów. I oczywiście wysokość opłaty za to ubezpieczenie zależy od tego, jakie to jest zwierzę, jaka to jest rasa. Są rasy, które są dużo droższe do ubezpieczenia niż inne. Tutaj podobno najdroższy jest bulldog francuski. Podobno ubezpieczenie bulldoga francuskiego kosztuje więcej niż ubezpieczenie owczarka niemieckiego, ponieważ bulldogi są jakieś super podatne na wszelkiego rodzaju choroby i inne rzeczy, także bulldogi są dosyć drogie. Jak my się interesowaliśmy ubezpieczeniem dla kota, to powiedzieli nam, że to będzie około 500 dolarów rocznie. Czy to jest dużo, czy to jest mało, pozostawiam do oceny Wam, ale dla porównania powiem, że ja za moje prywatne ubezpieczenie zdrowotne płacę około 550 dolarów rocznie. Oczywiście do tego również dochodzą koszty jedzenia, akcesoriów, zabawek i tak dalej, i tak dalej. To jest kwestia absolutnie indywidualna, ile kto na to wydaje, czym żywi swoje zwierzę, czy wyprowadza je na smyczy za 200 dolarów, czy za 2 dolary. Także jakichś dokładnych kwot Wam nie podam. Wrzucę Wam za to w opisie link do sklepu zoologicznego, także tam możecie sobie zobaczyć, ile poszczególne rzeczy kosztują. Jeszcze jedna kwestia, o którą mnie pytacie i którą chciałam poruszyć w tym odcinku, jest sprowadzanie swoich zwierząt z zagranicy do Australii. I tutaj niestety jest to dosyć ciężkie, jest to dosyć skomplikowane, ponieważ Australia ma bardzo restrykcyjne przepisy dotyczące sprowadzania jakichkolwiek żywych organizmów do Australii, czy to zwierzęta, czy to rośliny. Po prostu jest to bardzo restrykcyjne. Nie wiem, czy kojarzycie, parę lat temu była sprawa, że Johnny Depp mało nie wylądował w australijskim więzieniu za to, że wwiózł na teren Australii na pokładzie swojego prywatnego samolotu dwa psy. Wydaje mi się, że to się skończyło jakąś gigantyczną karą finansową, ale on ostatecznie do tego więzienia nie poszedł. Ale myślę, że to idealnie obrazuje, jak bardzo ostro Australia podchodzi do właśnie sprowadzania zwierząt tutaj. Cały proces sprowadzania zwierzęcia trwa między kilka a kilkanaście miesięcy. Wiąże się to oczywiście z przeróżnymi badaniami, szczepieniami. Zwierzęta muszą również przejść kwarantannę i w tym momencie trwa to raczej dłużej niż krócej, ponieważ na terenie Australii jest tylko jeden ośrodek, który tą kwarantannę przeprowadza, także podobno kolejki do kwarantanny są dosyć spore. Jest kilka firm, które zajmują się pośredniczeniem właśnie w sprowadzaniu tych zwierząt. Oni się zajmują całą tą kwestią techniczną, formalną, prawną, medyczną, także można skorzystać z ich usług. Ich usługi kosztują między kilka a kilkanaście tysięcy dolarów, tak mi powiedzieli na infolinii. Niestety żadna z tych firm nie ma ogólnodostępnego cennika, ale jeżeli ktoś planuje przyjazd do Australii ze swoim zwierzęciem, to raczej musi się nastawić na dosyć długą, żmudną i dosyć drogą imprezę. No dobrze, więc wydaje mi się, że to już chyba wszystko w temacie zwierząt domowych w Australii. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście z tego odcinka, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę, o komentarzach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i włączeniu dzwoneczka. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć!